Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Szparek Bzduroński. Nadaję z nielegalnej rozgłośni radiowej pod tytułem Bracia Rozjebańcy. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, że kobiety niszczą, śmierdzą, wprawiają w pedofilię i mają zmarszczki kałowe. Tak. No i powiem Państwu, że właśnie jestem po języczkowaniu mojej sponsorki, Elwirki Słonecznej. <laughs> Było bardzo przyjemnie. Aczkolwiek nie ukrywam, że troszeczkę zmęczył mi się języczek. Bo żeby doprowadzić tę starą furiatkę do orgazmów i odlotów wysokiej próby, to trzeba się naprawdę mocno nagimnastykować ozorkiem. Oj, mocno, mocno. Trzeba robić. Tak właśnie trzeba robić. I wtedy staroświecka świruska zaczyna piszczeć i robi. A ja mam wtedy utrzymaną posadę na stryżku. Strychonauta pozdrawia. Wtedy jestem bezpieczny i czuję się zacnie. A tak w ogóle to muszę jeszcze Państwu powiedzieć, że dzisiaj tak sobie myślałem, czy ja zdam tą maturę, kurwa, czy nie zdam. Bo jestem pierdolonym debilem i kurwa, no cóż, no. To pomyślałem sobie raczej, że nie zdam, ale kto go tam wie, prawda? Wszakże modliłem się do Pani Bozi, a ona może mi dopomoże. Nigdy nic nie wiadomo. Zawsze warto mieć nadzieję. Ale nadzieja matką głupich. Choć również powiadają, że każdą matkę trzeba kochać. A tutaj teraz wchodzi pan Włosimierz i kocha moją mamę. Kurwa, proszę nie kochać mojej mamy, bo pan wsadza jej kurwa gzyba i ona musi go ciągnąć. A to jest wtedy niedobre, bo nikt nie będzie ruchał mojej mamusi, tylko mój tatuś może. Znaczy kiedyś mógł, bo teraz to już fiutek mu nie staje, no ale... Panie Włosimierzu, w tej chwili proszę przestać kurwa ruchać moją mamusię, bo pana pozwę. Jeszcze raz pana pozwę I pana zatłukę pisemnie. Jak pan odczyta ten pozew, to pan się zejszra na miętowo. Bo po prostu nie wytrzyma pan tego, co się tam panu później wydarzy. Ja do pana napiszę, że proszę pana Włosimierza, pan gwałci moją mamę. I panie sądzie ostateczny, proszę, kurwa, zabić go, proszę go, kurwa, rozstrzelać. No i co, piszczący zasilaczu, jak to odczytasz, to się, kurwa, zasrasz, zasrasz pampersa. Ty, Fabianie Szybczaku, ty szybki, kurwa, wrocławiaku. No. Także kobiety niszczą i śmierdzą. Przypominam i, kurwa, wrabiają w pedofilię, mają zmarszczki kałowe, zjadają, kurwa, w całości. Tylko mi grzyba nie chcą jakoś tak zjadać, no ale to może dlatego, że mam serek pod napletkiem, no nie wiem. No ale ogólnie są chujowe i, kurwa, nikomu nie polecam tych kobiet jebanych. Tylko moją mamusię polecam. Znaczy, nie, moja mamusia raczej tylko nie jest zła i moja sponsorka nie jest zła, ale wszystkie inne są chujowe i nie są takie z Himalajów jak moje dwie baby, czyli moja żona Elwira i moja mama, zwana mamą, którą rucha Włosimierz. Znaczy, no, a, nieważne. Włosimierz, nie ruchaj mojej mamy. Do widzenia.